Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
O tym, do czego potrzebne jest sprzęgło, wiedzą nawet tylko kierowcy ale nie wszyscy właściciele samochodów, nawet z dużym doświadczeniem w prowadzeniu, zdają sobie sprawę, że ta jednostka, pomimo swojej niezawodności, nie może być wieczna, a jej awarie mogą przerodzić się w bardzo poważny problem. Dlatego konieczne jest poznanie wroga w twarz. Jednak umiejętność określenia przyczyn problemów ze sprzęgłem to nie wszystko. Trzeba również umieć je naprawić. Jak działa sprzęgło? Węzeł ten odpowiada za przenoszenie momentu obrotowego z silnika na skrzynię biegów. Gdyby nie było konieczności okresowego rozłączania tych jednostek, sprzęgło nie byłoby potrzebne. Należy pamiętać, że mechanizm ten jest obecny tylko w samochodach z manualną skrzynią biegów. Jeśli samochód jest wyposażony w zrobotyzowaną skrzynię biegów, jest ona również wyposażona w sprzęgło, ale nie jest ono sterowane ręcznie. Tę funkcję przejmuje elektronika. Samochody z automatyczną skrzynią biegów wykorzystują inną zasadę interakcji z silnikiem. W uproszczeniu sprzęgło można przedstawić jako mechanizm składający się z następujących jednostek. Siłownik łączący pedał z samym sprzęgłem, może być mechaniczny, z linką lub hydrauliczny. W przypadku zrobotyzowanej skrzyni biegów napęd jest uruchamiany przez siłownik, do którego polecenia pochodzą z jednostki sterującej. Średnik kosz składający się z łożyska zwalniającego i tarczy dociskowej, napędzany dysk, widelec sprężyny tłumiące, pedał. Gdy kierowca naciska pedał, linka przenosi siłę na pręty cylindra, a następnie na widelec, który poprzez łożysko zwalniające przenosi siłę mechaniczną na płaty tarczy dociskowej, a te z kolei uginają się do koła zamachowego. W efekcie tarcza napędzana traci przyczepność z tarczą napędzającą, a silnik zaczyna pracować na biegu jałowym, bez obciążenia kół. Objawy nieprawidłowego działania sprzęgła. Jak już zauważyliśmy, wielu kierowców w przypadku problemów ze sprzęgłem zdaje sobie sprawę, że samochód zaczął się dziwnie zachowywać. Ale często przyzwyczajają się do tego, nie podejmując żadnych aktywnych kroków. W rezultacie drobna awaria przeradza się w poważną, prowadząc do sytuacji, w której samochód zostaje unieruchomiony. Jeśli znasz główne oznaki nieprawidłowego działania sprzęgła, możesz uniknąć takiego ryzyka.
wykonując naprawy na czas samodzielnie lub udając się do najbliższej stacji obsługi lub centrum serwisowego. Opiszmy zatem główne oznaki możliwych usterek sprzęgła i konkretny węzeł odpowiedzialny za niewłaściwe zachowanie. Niecałkowite rozłączenie sprzęgła. Zazwyczaj w takich przypadkach stosuje się określenie samochód prowadzi. Oznacza to, że napędzana tarcza nie jest w pełni odłączona od wału napędowego silnika po wciśnięciu pedału. W rezultacie samochód gwałtownie szarpie podczas ruszania i zmiany biegów, mimo że pedał jest wciskany tak płynnie, jak zawsze. Przyczyny takiego problemu: wolny skok pedału jest niewystarczający. Rozmiar regulacji należy znaleźć w dokumentacji danej marki samochodu. Regulacja napędu jest uszkodzona. Należy pamiętać, że rozwiązanie problemu będzie inne dla napędów mechanicznych i hydraulicznych. Napędzana tarcza jest zdeformowana. Zwykle dzieje się tak, gdy bicie tarczy przekracza pół milimetra, okładzina tarczy jest wypaczona i jest ona stale dociskana do koła zamachowego silnika. Piasta tarczy jest zakleszczona w wielowypuście wału. Usterka ta najczęściej występuje w wyniku długotrwałej pracy pojazdu na biegu jałowym, zwłaszcza na otwartym parkingu. Jak widać, nie zawsze łatwo jest zidentyfikować awarię sprzęgła nawet w przypadku konkretnego objawu, ponieważ przyczyn może być kilka. Ślizganie się sprzęgła. Oczywiste objawy takiej awarii sprzęgła są następujące. Po naciśnięciu pedału przepustnicy prawie do oporu po zwolnieniu silnik ryczy, ale moc nie spełnia oczekiwań. Ponadto z komory silnika może wydobywać się zapach spalenizny. Przyczyny tego problemu: regulacja wolnego koła pedału jest nieprawidłowa, okładzina cierna napędzanej tarczy jest zanieczyszczona olejem. Najczęściej ten scenariusz jest typowy dla samochodów z dużym przebiegiem, w których może dojść do przedmuchania uszczelki olejowej. Uszczelki występują luźne połączenia, z powodu których płyn smarujący rozpryskuje się pod spodem, dostając się na okładzinę cierną. W takich przypadkach może występować zapach spalonego oleju. Zużycie okładzin ciernych. Problemy może powodować uszkodzony siłownik. Jeśli zajrzysz pod spód samochodu, prosząc asystenta o wciśnięcie pedału sprzęgła, drążek siłownika podrzędnego powinien się poruszyć, popychając widelec. Jeśli tak się nie stanie, usterka powinna tkwić w siłowniku. W samochodach z napędem hydraulicznym taka usterka występuje z powodu zatkania otworu kompensacyjnego głównego cylindra. Przeczytaj także: miganie świateł na biegu jałowym silnika podczas naciskania pedału sprzęgła. Słychać obce dźwięki po zwolnieniu pedału. Środowisko akustyczne wraca do normy. Charakter dźwięków może być różny i może wahać się od charakterystycznego szelestu do przerywanego zgrzytu o różnej intensywności. Możliwe przyczyny: Łożysko zwalniające zatarło się z powodu luzu lub braku smarowania, uszkodzenie klapek kosza lub sprężyn tłumiących. Średnik łożysko wału napędowego na skrzyni jest zużyte. Pedał sprzęgła piszczy i nie powraca po wciśnięciu. Spróbuj odciągnąć go palcem buta. Jeśli to nie pomoże, problem nie zniknie. Prawdopodobnie napęd jest zablokowany lub łożysko wyciskowe jest nieszczelne. Czasami jest to spowodowane zakleszczeniem sprężyny pedału, najczęściej z powodu długiej pracy na biegu jałowym lub tłoczyska pompy hamulcowej. Tuleja osi w punkcie mocowania pedału może skrzypieć, wystarczy ją nasmarować. Sprzęgło jest rozłączane, gdy pedał jest mocno wciśnięty, a jeśli przy płynnym wciskaniu slash puszczaniu pedału sprzęgło nie załącza się. Taki objaw jest charakterystyczny dla napędu hydraulicznego, to możemy mówić o następujących przyczynach. Nieszczelność przewodu układu sprzęgła jest zakłócona, poziom płynu w układzie jest poniżej dopuszczalnego poziomu, mankiety siłownika głównego są zużyte. Pojazd szarpie podczas naciskania pedału sprzęgła, jeśli napęd jest sprawny. Możliwą przyczyną takiego zachowania może być poluzowanie elementów mocujących okładziny cierne. Mocowanie odbywa się za pomocą nitów lub ich zużycie. Pedał sprzęgła jest wciskany zbyt lekko. W większości przypadków przyczyną tego zjawiska jest przepalony przewód hydrauliczny. Można to wyleczyć, usuwając powietrze z układu, pompując układ. Najczęstsze przyczyny awarii sprzęgła. Mechanizm ten ma dość solidne zasoby, leżące w granicach 100 do 150 tysięcy kilometrów przebiegu. Przy prawidłowej eksploatacji górny pasek, w zależności od konkretnego modelu, jest łatwo osiągalny. Jednak osłabiony czynnik ludzki może stać się przyczyną przedwczesnego pojawienia się usterek sprzęgła. Oto, na co należy uważać. Agresywne zachowanie podczas jazdy. Nie nadużywaj częstego gwałtownego wciskania i równie gwałtownego wciskania pedału. Przy takich działaniach okładziny cierne nie wytrzymają długo. Należy uważać na ciągłą jazdę pod zwiększonym obciążeniem, co często ma miejsce w przypadku pojazdów użytkowych. Przedwczesne uszkodzenia są spowodowane niewłaściwym holowaniem. Niedoświadczeni kierowcy często holują z pedałem wciśniętym do połowy. Nie należy holować pojazdu, który waży znacznie więcej niż samochód. Unikać jazdy z wciśniętym do połowy pedałem sprzęgła, chyba że jest to absolutnie konieczne. Co zrobić w przypadku uszkodzenia sprzęgła? Nawet jeśli uważnie monitorujesz stan samochodu i udało Ci się w porę zdiagnozować awarię sprzęgła, niekoniecznie musisz od razu udawać się do serwisu. Charakter usterki może być taki, że można ją wyeliminować samodzielnie w ciągu kilku minut, oszczędzając przy tym sporo pieniędzy. Zastanówmy się, co można zrobić w przypadku konkretnych problemów. Pogrupujmy je według miejsca lokalizacji. Kosz sprzęgła. Jednym z objawów problemów z koszem jest nadmierny hałas podczas naciskania pedału. Sprawdź, czy płatki kosza nie są zużyte. Jeśli są naprawdę mocno zużyte, to znaleźliśmy winowajcę nieprzyjemnych dźwięków, ale za wcześnie na radość. Elastyczne blaszki nie podlegają naprawie, wymianie podlega cały zespół. Pęknięcie lub wypaczenie sprężyny talerza dociskowego jest wykrywane podczas kontroli tego zespołu. Jeśli diagnoza zostanie potwierdzona, sprężyna jest wymieniana. Sama płyta może być zdeformowana. Spróbuj najpierw wyczyścić dysk. Jeśli to nie pomoże, należy wymienić cały kosz. Tarcza sprzęgła. Jeśli sprzęgło ślizga się, najprawdopodobniej przyczyny należy szukać w tym urządzeniu. Należy sprawdzić, czy napędzana tarcza nie jest zdeformowana. Jeśli tak, to należy spróbować wyeliminować przyczynę wzrostu amplitudy drgań końcowych, która powinna mieścić się w granicach pół milimetra. Jeśli to nie pomoże, należy wymienić tarczę na nową. Sprawdzić, czy piasta tarczy nie jest zakleszczona na wielowypustach wału skrzyni, co zwykle ma miejsce w przypadku niewspółosiowości. Staramy się oczyścić powierzchnię z brudu i nakładamy smar LCC15. Jeśli problem nie zniknął, wymieniamy napędzaną tarczę, ale w najgorszym wypadku będziemy musieli wymienić sam wał główny. Jeśli na tarczy widoczne są plamy oleju, należy zlokalizować wyciek i wyeliminować problem. Zazwyczaj jest to przepalona uszczelka olejowa. Średnik. Jeśli zużyta okładzina cierna, w sprzęgłach starej konstrukcji można wymienić tylko ją, w przeciwnym razie należy wymienić tarczę w zestawie. Przeczytaj też, co zrobić, gdy przepali się bezpiecznik zapalniczki. Łożysko zwalniające. O zużyciu łożyska świadczy charakterystyczny brzęczący dźwięk wydobywający się ze skrzyni biegów, gdy pedał jest wciśnięty do oporu, a dźwignia skrzyni biegów znajduje się w położeniu neutralnym. Z wymianą łożyska nie należy zwlekać, ponieważ po wymianie łożyska poleci i kosz, a jego naprawa będzie kosztować o rząd wielkości drożej. Główny cylinder sprzęgła. Wadliwe działanie tej jednostki, instalowanej w maszynach z napędem hydraulicznym, można zdiagnozować po pojawieniu się poślizgu sprzęgła. Sprawdź stan cylindra, najprawdopodobniej otwór kompensacyjny jest zatkany. Problem rozwiązuje jego umycie. Konieczne jest również sprawdzenie, czy tłoczysko siłownika jest sprawne.
Jak to zrobić, już wyjaśniliśmy. Jeśli problem tkwi w nim, należy zdemontować pompę hamulcową i przeprowadzić jej przegląd, czyszczenie, płukanie, smarowanie, wymiana oleju. Wyłączenie sprzęgła przy gwałtownym naciśnięciu pedału jazdy również wskazuje na usterkę pompy hamulcowej. Naprawa takiej usterki pompy sprzęgła i sposób jej usunięcia jest następujący. Jeśli poziom płynu w układzie hydraulicznym jest poniżej minimalnego dopuszczalnego poziomu, uzupełnić. Jeśli z czasem ponownie spadnie, następuje rozhermetyzowanie układu. Należy poszukać przyczyny i ją wyeliminować. Spadek ciśnienia może być spowodowany zużyciem lub uszkodzeniem lustra cylindra lub tulei roboczej. Środkiem zaradczym jest wymiana tych części. Pedał sprzęgła. Tutaj wiele zależy od rodzaju napędu, mechaniczny, hydrauliczny, elektryczny. Wariant z miękkim pedałem i hydrauliką oznacza najprawdopodobniej przepełniony układ. Sposób eliminacji: pompowanie sprzęgła z wymianą płynu. Sytuacja się powtarza. Należy poszukać miejsca obniżenia ciśnienia, wyeliminować problem i ponownie wykonać pompowanie. Jeśli napęd jest mechaniczny, trzeba zwrócić uwagę na widełki, które zakłada się na przegub. Być może jest on po prostu postrzępiony. Główne metody wyeliminowania tej usterki sprzęgła: spawanie brakującego metalu, regulacja lub wymiana. Nieprawidłowe działanie czujnika. Czujnik, element sprzęgła, kontrolowany przez elektronikę. Jego zadaniem jest informowanie bloku o położeniu pedału. Jednostka sterująca na podstawie otrzymanych danych, nie tylko z czujnika sprzęgła, wydaje polecenia siłownikom, dostosowując takie parametry jak liczba obrotów silnika i kąt wyprzedzenia zapłonu w celu stworzenia optymalnych warunków do zmiany biegów. Jeśli odczyty czujnika są nieprawidłowe, zmiany biegów również będą dalekie od ideału, z nieuniknionymi szarpnięciami, pływającymi obrotami i zwiększonym zużyciem paliwa. Całkowicie uszkodzony czujnik jest monitorowany przez komputer pokładowy i zapala się znana kontrolka Check Engine. Przyczyną może być przerwany obwód lub usterka samego miernika. W tym drugim przypadku należy wymienić czujnik na nowy, a jeśli problem nie zniknie, poszukać przerwy w okablowaniu. Linka sprzęgła. Napęd mechaniczny wciąż jest spotykany i w starszych samochodach z reguły dominuje. Linkę można regulować, napinać, luzować, poprzez zwiększanie slash zmniejszanie skoku pedału. W szczególności, jeśli jest mocno naciągnięta, wystąpi poślizg sprzęgła, ponieważ tarcza napędzana będzie luźno stykać się z tarczą napędzającą. Najczęściej linka jest naciągnięta, a jeśli naciągnięcie nie pomaga, jedynym wyjściem jest jej wymiana. Niekiedy dochodzi do jej zerwania i w tym przypadku nie obejdzie się bez wymiany. Awarie siłowników elektrycznych. Istnieje kilka przyczyn nieprawidłowego działania napędu elektronicznego, problemy z czujnikami w podrasowanych sprzęgłach. Oprócz czujnika monitorującego położenie pedału jazdy, mogą być jeszcze inne: awaria siłownika, silnika elektrycznego, awaria obwodu elektrycznego układu sprzęgła. Do zlokalizowania usterki wymagany będzie tester, nieprawidłowa regulacja pedału, NP, z powodu naturalnego zużycia. Najczęstsze przyczyny niesprawności to pierwsza i ostatnia.